Katolik w świecie. Instrukcja obsługi.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Ksiądz Jan Kociubiński i Joanna Kuczborska. Przed nami czytania na pierwszą niedzielę Wielkiego Postu.
Czytanie z Księgi Powtórzonego Prawa. Mojżesz powiedział do ludu: Kapłan weźmie koszyk z twoich rąk i położy go przed ołtarzem Pana, Boga twego. A ty wówczas wypowiesz te słowa wobec Pana Boga swego. Ojciec mój, tułacz Aramejczyk, zstąpił do Egiptu. Przybył tam w niewielkiej liczbie ludzi i tam się rozrósł w naród ogromny, silny i liczny. Egipcjanie źle się z nami obchodzili. Gnębili nas i nałożyli na nas ciężkie roboty przymusowe. Wtedy wołaliśmy do Pana Boga ojców naszych. Pan usłyszał nasze wołanie. Wejrzał na naszą nędzę, nasz trud i nasze uciemiężenie. Wyprowadził nas Pan z Egiptu mocną ręką i wyciągniętym ramieniem, wśród wielkiej grozy, znaków i cudów. Przyprowadził nas na to miejsce i dał nam ten kraj opływający w mleko i miód. Teraz oto przyniosłem pierwociny płodów ziemi, którą dałeś mi, Panie. Rozłożysz je przed Panem, Bogiem swoim. Oddasz pokłon Panu, Bogu swemu.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, cóż mówi Pismo? Słowo to jest blisko ciebie, na twoich ustach i w sercu twoim. A jeśli to słowo wiary, którą głosimy, jeżeli więc ustami swymi wyznasz, że Jezus jest Panem i w sercu swoim uwierzysz, że Bóg go wskrzesił z martwych, osiągniesz zbawienie. Bo sercem przyjęta wiara prowadzi do sprawiedliwości, a wyznawanie jej ustami do zbawienia. Wszak mówi Pismo, żaden, kto wierzy w Niego, nie będzie zawstydzony. Nie ma już różnicy między Żydem a Grekiem. Jeden jest bowiem Pan wszystkich. On to rozdziela swe bogactwa wszystkim, którzy Go wzywają. Albowiem każdy, kto wezwie imienia Pańskiego, będzie zbawiony.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Pełen Ducha Świętego powrócił Jezus z nad Jordanu, a wiedziony był przez Ducha na pustyni 40 dni i był kuszony przez diabła. Nic przez owe dni nie jadł, a po ich upływie poczuł głód. Rzekł mu wtedy diabeł: Jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz temu kamieniowi, żeby stał się chlebem. Odpowiedział mu Jezus: Napisane jest, nie samym chlebem żyje człowiek. Wówczas powiódł go diabeł w górę, pokazał mu w jednej chwili wszystkie królestwa świata i rzekł do niego: Tobie dam potęgę i wspaniałość tego wszystkiego, bo mnie są poddane i mogę je dać komu zechcę. Jeśli więc upadniesz i oddasz mi pokłon, wszystko będzie twoje. Lecz Jezus mu odrzekł: napisane jest, Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służyć będziesz. Zawiódł go też do Jerozolimy. Postawił na szczycie narożnika świątyni i rzekł do niego: Jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się stąd w dół. Jest bowiem napisane: aniołom swoim da rozkaz co do ciebie, żeby cię strzegli i na rękach nosić cię będą, byś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień. Lecz Jezus mu odparł: powiedziano, nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego. Gdy diabeł dopełnił całego kuszenia, odstąpił od niego do czasu.
Jak zwykle na początku Wielkiego Postu mamy czytanie dotyczące kuszenia Jezusa na pustyni, gdzie spędził 40 dni, przygotowując się do swojej misji. To jest ten czas, kiedy zstąpił Duch Święty w postaci gołębicy podczas chrztu w Jordanie i teraz Jezus wyszedł na pustynię. I są dwie wersje, troszeczkę inaczej opisał Mateusz. My w tym roku C czytamy Ewangelię świętego Łukasza. Niemniej jednak wymowa jest podobna. To jest też ten czas, kiedy my chcemy wejść, bo wiem też z doświadczenia rozmów z Państwem, że bardzo wielu ludzi przyjmuje czas Wielkiego Postu jako błogosławieństwo, więc chcemy poddać się oczyszczeniu nas i jakby świata wokół nas, żeby usłyszeć cichy głos Boga i żeby zauważyć te wielkie rzeczy, które się dzieją, które się stały dla naszego zbawienia. Więc jeszcze raz przypominamy sobie, jakie to są drogi, ale ten układ czytań też dopowiada główną ideę, która zawarta jest w opisie kuszenia Pana Jezusa na pustyni. No to może zacznijmy od początku, od Księgi Powtórzonego Prawa, kiedy Mojżesz mówi do ludu, jak stanąć przed Bogiem po ogromnych doświadczeniach, których byli świadkami i które przekazali im też przodkowie.
Można powiedzieć, że cała liturgia słowa dzisiaj w tym wejściu do Wielkiego Postu, a szczególnie ten fragment z Księgi Powtórzonego Prawa, pokazuje bardzo ładną postawę dojrzałości, kiedy zwyczajny Izraelita, zwyczajny, no w tym przypadku akurat mężczyzna, staje przed Bogiem i nawiązuje z nim normalny dialog, normalną rozmowę. Wręcz robi takie uzewnętrznienie tych swoich emocji, tej swojej wrażliwości, opowiadając o tym tak jak swojemu ojcu, swojemu tacie. Nawet ten wstęp do tego nas powoduje, żeby tak myśleć, że Pan Bóg jest ojcem, któremu chcemy powiedzieć, z czym przychodzimy dzisiaj. I nie da się przejść obojętnie obok tego fragmentu, nie wyobrażając sobie siebie w tej samej postaci, jako człowieka, który opowiada mu, co po zeszłym Wielkim Poście z tamtego roku, co po też okresie wielkanocnym, zwykłym tego całego czasu, który nastąpił, z czym my przychodzimy do Boga i jak chcemy opowiedzieć Mu o tym, co nas bolało, co nas gnębiło, kto nakładał na nas jakieś ciężkie zadania.
Kiedy my byliśmy niewierni, kiedyś zapomnieliśmy o wdzięczności Bogu za tę Jego rękę, to wyciągnięte ramię wśród grozy, znaków i cudów.
Tak, to, co było właśnie jakimś trudnym doświadczeniem i poprosić o to właśnie w tym darze pierwocin, tego pierwszego aktu zgody, pierwszego aktu przyjścia przed Bogiem w nowym Wielkim Poście. Co Ty mi, Panie Boże, chcesz teraz pokazać, co chcesz mi teraz dać? Pamiętam z takich dobrych, bardzo dobrych pierwszych konferencji, które słyszałem od księdza Krzysztofa Grzywocza, który wprowadzał w Wielki Post z takim pytaniem, jakiego Boga teraz oczekuję, na jakiego Boga teraz czekam w tym Wielkim Poście, jaki ten Bóg ma być, jakim ten Bóg ma się okazać właśnie podmiotem, osobą. Może właśnie w tym roku, kiedy jesteśmy tymi pielgrzymami nadziei, kiedy idziemy w pewien sposób w nieznane z nadzieją, że Pan Bóg będzie z nami, to ten obraz Ojca ma się tym bardziej pojawić, tym bardziej okazać w tej liturgii słowa, co jest niezwykle ważne, dlatego że Abba to jest Ojciec, tak? Bóg to jest nasz Ojciec, który pragnie tego dobra, szczególnie w Wielkim Poście.
Ale jeszcze to słowo, które ksiądz tutaj podkreślił, ja myślę, że to jest świetny klucz do zrozumienia całego tego Słowa Bożego i wejścia w Wielki Post. Dojrzałość, świadomość. Żeby skończyć wreszcie z tym, że ktoś coś nam nakazuje i my jesteśmy opresyjni, bo Kościół każe, bo jakieś są dziwne... Tu i Pan Jezus wchodzi na drogę, która zaprowadzi go na krzyż świadomie. I od samego początku tego czytania z Księgi Powtórzonego Prawa poprzez fragment listu świętego Pawła Apostoła i w psalmie ta dojrzałość, czyli wolność, moja wolność, nikt mi niczego nie nakazuje, ja wybieram, ja tak chcę, jest niezwykle istotna.
No tutaj pierwszy werset z psalmu, że kto się oddaje w sposób wolny właśnie Najwyższemu, mieszka w jego cieniu, to mówi do Pana, tak, rozmawia z nim, że Ty jesteś moją ucieczką i twierdzą, Tobie ufam. Następny gdzieś tam psalm też powie nam, że Tobie ufam od lat młodości. Te lata młodości to jest też kontekst Ewangelii Łukasza, gdzie spotykamy Jezusa jako, no właśnie, młodego mężczyznę, który rozpoczyna swoją działalność publiczną. Pamiętajmy, że po Chrzcie Świętym egzegeci też mówią o tym, że Jezus zgodnie z tym prawem żydowskim, zgodnie z tradycją mógł nauczać od około 30 roku życia, więc widzimy Jezusa, którym właśnie mniej więcej pewnie ma te 30 lat.
Wychodzi w sposób właśnie dojrzały już z pewnym kontekstem wiedzy o tym, kim jest. Też teologia dogmatyczna opowiada o tym w swoich traktatach, że tym momentem pewnego uświadomienia, kim Jezus jest, był właśnie moment tej manifestacji Trójcy Świętej w trakcie chrztu w Jordanie, który Jezus przyjął nie ze względu na to, że był grzesznikiem, tylko ze względu na to, żeby wypełniać proroctwa Starego Testamentu. Pokazują Chrystusa dojrzałego, który właśnie idzie z nastawieniem na to, żeby wypełniać wolę Boga przygotowaną, no właśnie, przez Jego Ojca dla Niego, co jest też i dojrzałością, i posłuszeństwem, taką postawą bardzo, bardzo istotną w kontekście Jezusa, godną naśladowania na pewno też w Wielkim Poście. I ten Jezus, no, to jest takie ujmujące też, że tak jak właśnie człowiek dojrzały jest przygotowany, on się no, nie łamie tym, że coś w życiu nie wychodzi. Tak, no pokusa na pewno jest kontekstem czegoś, co może nam w życiu nie wyjść. My jesteśmy ludźmi słabymi, czasami upadamy w tym, co jest zaproszeniem do złego, ale taka była kiedyś reklama w telewizji do napoju izotonicznego Powerade, że jak padłeś, to powstań, więc nawet taka piosenka jest w kontekście Wielkiego Postu. Powstań i żyj, chociaż wokół mrok. Także to jest też dobry, dobry sens, dobry symbol, taki znak nawet do tego.
Ale jeszcze chciałabym zwrócić uwagę, bo powiedział ksiądz, dojrzałość i posłuszeństwo.
Mhm.
I ta droga wydaje się logiczna. I też zaprzecza temu, o czym się mówi, że Chrystus tak, Kościół nie. Albo z wiary wybieram sobie, jak z supermarketu, to, co mi pasuje, a co mi pasuje, to nie. Więc dojrzałość rzeczywiście prowadzi do posłuszeństwa, bo to jest logiczne.
Jeżeli dobrze rozumiemy, czym jest posłuszeństwo, że to nie jest jakieś oddawanie się w niewolę, czyli to nie jest niewolnictwo, ani to nie jest postawa, gdzie ktoś wybiera dla mnie mimo mojej woli. Ja zazwyczaj w posłuszeństwie biorę jako zasadę, jako podstawę, że ja się na to też zgadzam. No
Natomiast obraźliwe są przynajmniej dla mnie takie teksty ludzi, którzy z Kościołem niewiele mają wspólnego, że co, ksiądz ci kazał. No ja jestem świadoma, przy zdrowych zmysłach. Ja wybieram, prawda?
to są takie niskie zaczepki <laughs> dla nas.
Ale chcę o tym powiedzieć, żeby państwo też mieli świadomość. Nikt mi niczego nie każe.
Mhm.
Ja się godzę na to, bo sercem przyjmuję wiarę i wyznaję ją ustami.
No tak, ale jeżeli byśmy zamykali się w niedojrzałości, nieposłuszeństwie i braku wolności, to byśmy wręcz zaprzeczali temu, czym Pismo Święte jest. Nawet cały tok nauczania świętego Pawła. No, nie do niewoli nas Chrystus wyswobodził, tylko właśnie do wolności nas wyswobodził. Więc to jest chrześcijaństwo, to jest religia ludzi wolnych, właśnie nie niewolników.
My przyjmujemy ze względu na dobro obiektywne to, co proponuje Bóg, Jego zaproszenie, Jego propozycje, Jego drogi, bo chcemy żyć w sposób obiektywnie dobry. Nawet teologia nasza oparta gdzieś o filozofię Arystotelesa, z której święty Tomasz z Akwinu korzystał, arystotelesowsko-tomistyczna, pokazuje, że człowiek w wolności wybiera to, co będzie dla niego dobrem obiektywnym, tym fundamentalnym dobrem. Nie tylko, że on będzie dobrze postępował, że będzie dobrze czynił, będzie dobrze mówił, będzie dobrze myślał, tylko fundament dobra to jest zarówno i przyczyna, i skutek, czyli i moja myśl, i to, jak myśl zmaterializuje pod względem działania.
No dojrzałość też domaga się konsekwencji, bo chodzi mi o to, żeby nie traktować wiary magicznie, a to naprawdę jest poważny problem niektórych chrześcijan, że Matka Boska w klapie, różaniec na ręku, posypywanie głów popiołem i tak dalej, i tak dalej.
To jest sedno.
Jeżeli nie są zakorzenione w wierze, w sercu i nie przyjęte świadomie, to naprawdę nie mają znaczenia.
Warto zauważyć w kontekście tej dojrzałości, że szatan paradoksalnie kusi Jezusa do rzeczy, które są przekazane ludziom dojrzałym. Po pierwsze, jeśli chodzi o to poczucie głodu, no to on kusi do czegoś, co jest systemem cielesnym, tak? Do pokus cielesnych.
Do zmysłowości, tak.
Tak, no wiemy, że dzieci w wieku nauczania się rozeznawania dobra i zła, no jeszcze nie mają pełnej świadomości tego, co robią, tak? Gdzieś tam ten wiek cały czas się zresztą przesuwa dojrzałości myślenia do gdzieś tam 10-12 lat nawet, może nawet dalej, już tam niech się psychologowie też o tym wypowiedzą, ale no te pokusy są właśnie nad wyraz dojrzałe dla ludzi właśnie dojrzałych, czyli cielesność, potem mamy tą władzę, a na końcu mamy to, co jest jakąś taką nawet trochę samorealizacją, pewną dumą, jakimś honorem, że człowiek albo tak, albo pychą i próżnością.
Albo pychą i próżnością, już tak wprost.
Więc to są pokusy dla ludzi dojrzałych. Szatan dobrze wie, że jak uderzy kogoś, kto okazuje się autorytetem dojrzałości, jakąś prawdą, przykładem dla innych, nawet niekiedy dla nas ludzie potrafią być zasadą. Jeżeli ktoś coś powie, to jest pewna świętość tego słowa, postawa ojca na przykład w rodzinie. Więc dobrze wiadomo, że jeżeli w takiego ojca się w rodzinie uderzy, no to rozsypuje się całe domino cały dom tak naprawdę, tak? Relacji rodzinnych.
No ale ta świadomość swojej wiary, jej rozwój, rozeznanie, no i rozumowe, i w pokorze takie stanięcie przed Bogiem, Ojcem jest niezwykle ważne.
Więc inteligentnie.
No chociażby szatan popełnia tutaj głupotę, bo czasami śmieszą, a czasami przerażają. Wyrwane z kontekstu fragmenty Pisma Świętego, które dla niektórych są właśnie taką wyrocznią. O, Pismo Święte zacytował. Dobrze chce. Dobry człowiek. No a tutaj szatan mówi, przecież jest powiedziane, aniołowie będą ci służyć, da rozkaz aniołom, żeby cię strzegli, na rękach nosili, byś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień. I to jest ten psalm, który dzisiaj śpiewamy, 91. Będę cię nosił na rękach, abyś stopy nie uraził. I następna fraza. Będziesz stąpał po wężach, żmijach, a lwa i smoka podepczesz. To mówi o sobie szatan.
No. No my się czasami łudzimy, że jak szatan jest przeciwieństwem postawy bliskości Boga, tak że on jest od niego oddalony. Teraz jest bardzo ważne też dopowiedzenie, że szatan nie jest Bogiem, to jest cały czas stworzenie. Proszę nie łudzić się obrazkami z internetu i nie konfrontować, że jak Jezus się siłuje z szatanem na rękę, to że są na równi.
I nie konfrontować tak Boga z szatanem. Kto wygra, tak.
Nie są na równi, to jest istotowa różnica względem tego, kto jest stworzycielem i kto jest stworzeniem. Więc właśnie w takim kontekście brania pod uwagę tego, że szatan niby nie wie, że on jest niezaznajomiony, że jest niedouczony. On bardzo dobrze wie, on lepiej wie niż my, ze względu na swoją naturę, czyli stworzenia, choć ducha, który
Niezwykle inteligentnego, tak.
więcej niż my na pewno, pod względem inteligencji, daleko więcej. On dobrze wie, jak wykorzystać i właśnie jak użyć Pisma Świętego, żeby ono stało się nie kontekstem rozwoju, tylko właśnie pretekstem do pokazania czyichś braków. Zresztą my też tacy jesteśmy niekiedy, że potrafimy z języka polskiego, z naszych wyrażeń, z naszych zdań, z naszych słów tak utkać pewien komentarz, że nawet najlepszego człowieka w czyichś oczach zdepczemy i zniszczymy, no bo słowo jednak niesie z sobą bardzo duże znaczenie. Czy to z Pisma Świętego, czy nawet z prawa, czy z zwyczajnego życia. Jesteśmy w stanie takim szatańskim wręcz językiem się posługiwać i właśnie tworzyć pretekst, żeby kogoś zniwelować, zdeptać, zniszczyć.
Natomiast cały ten kontekst kuszenia, dokładnie takie kuszenia, to wszystko ma sens i już pewnie wiedzą Państwo, bo nie jeden Wielki Post Państwo przeżyli, ale warto o tym przypomnieć, bo pustynia jest skrajnie niekorzystnym środowiskiem dla życia w ogóle, ale w sensie biblijnym tym bardziej, gdzie człowiek jest osamotniony, narażony na ataki jakichś strasznych zwierząt, zostawiony sobie, na duchy i tak dalej. Więc my też przeżywamy takie stany, gdzie nam się wydaje, że jesteśmy sami, dookoła jest ciemność i czujemy wielkie zagrożenie. To jest to ulokowanie się też w tych naszych lękach. No teraz akurat boimy się tych centrów integracyjnych, boimy się wojny. Prawie Boga zrobiliśmy z Trumpa, on nas wyzwoli i tak dalej. Tych lęków i tych dużych, i tych małych, tego osamotnienia, ciemności, braku rozeznania mamy mnóstwo w życiu. I warto właśnie, tak jak na początku ksiądz mówił, z tym wszystkim stanąć przed Bogiem Ojcem i zawołać, jak psalmista, bądź ze mną, Panie, w moim utrapieniu. Bo to nie Trump, nie politycy, nie najlepsi menadżerowie stoją za życiem, które przekracza granicę śmierci.
Może to będzie też dla ludzi świeckich delikatnie niezrozumiałe, ale z ostatniego czasu modlitw brewiarzowych to myślę, że księża gdzieś tam będą mogli to potwierdzić, albo świeccy też, którzy odprawiają liturgię godzin, a chodzi mi dokładnie o godziny czytań, to niezwykle mądre jest, że przed Wielkim Postem czytamy Księgę Koheleta i to, co właśnie pani redaktor mówi odnośnie takiego lęku czy strachu, pewnych uprzedzeń, budowania takiego świata, ojej, co to będzie i jak to będzie. A Kohelet mówi właśnie w tym wstępie takim nawet do Wielkiego Postu, na świecie wszystko już było i nic nie jest nowe, tylko pod innymi postaciami po prostu ukazuje się zgodnie z biegiem pewnych lat. Zdawać by się mogło, że on jest takim malkontentem rzeczywistości, ale tak naprawdę Kohelet jest człowiekiem, bo to jest lektura mądrościowa cały czas, czyli on korzysta też z mądrości życiowej, z doświadczeń. Spokojnie, daj sobie czas, też popatrz, obserwuj, analizuj. Oczywiście zbieraj sobie informacje, różne opinie, ale no, żeby nie było takich inklinacji, że o już jeżeli ktoś tak powiedział coś, to na pewno tak jest. To jest niezwykle mądre, że też liturgia godzin daje tego Koheleta przed Wielkim Postem, żeby też w ten Wielki Post wejść z takim nastawieniem wewnętrznej mądrości na wyczekanie, co on też przyniesie sam. Staranie się jest bardzo istotne, bo wiemy, że też łaska Boża bazuje na tym, jakim jesteśmy ludźmi pod względem, no właśnie też i wykształcenia pewnego naszej natury, tego jacy jesteśmy, jak się staramy, to jest pewne, że to jest potrzebne, ale też właśnie dać się pociągnąć temu duchowi.
Doświadczeń życiowych, jak patrzymy, to wszystko wpływa.
No, duch jest obecny zarówno w pierwszym czytaniu, jak i w tym fragmencie Ewangelii, dlatego że kiedy w Starym Testamencie czytamy o tym wyciągniętym ramieniu mocną ręką, to właśnie egzegeci upatrują w tych wyrażeniach taki wstęp, pewną reminiscencję do mocy Ducha Świętego, tak do Boga, który jest później nazwany parakletem, ożywicielem czy pocieszycielem już w Ewangeliach. Więc warto temu duchowi też dać się jako tą mocną ręką i ramieniem podprowadzić, dać się wyprowadzić w spokój tego Wielkiego Postu. A święty Paweł mówi jasno, że to, co jest Bożym Słowem, to, co jest treścią, jest blisko ciebie, jest naprawdę blisko ciebie. Ostatnie doświadczenie tych też moich wyjazdów na urlopie, byliśmy na wycieczce na Malcie. Dzieje apostolskie mówią o tym, że święty Paweł opatrznie rozbił się statkiem u wybrzeży Malty. Właśnie byliśmy w tym miejscu. Dzisiaj to jest jedna ze stron wybrzeża miasta Rabat i Medina, czyli Rabat to jest przedmieście, Medina to jest miasto. Więc w Rabacie jest nawet pomnik świętego Pawła, a obok pomnika świętego Pawła jest pomnik tej żmii, która miała wypełznąć z ogniska i go ukąsić. I przewodnik bardzo trafnie, chyba nie wiem, czy zdawał sobie sprawę z tego, co powiedział, Ale mówił, że kiedy święty Paweł nic sobie z tego nie robił, że ta żmija go ukąsiła, tylko właśnie w pewien sposób jest napisane, że przeklął tego węża, coś nawet w kontekście Księgi Rodzaju, możemy to tak sobie połączyć, to wieść o tym świętym Pawle naturalnie się tam rozniosła i było mówione wśród lokalnej społeczności, że głos świętego Pawła przeniósł się aż na wyspy, właśnie Komino i Gozo, czyli te wyspy, które są obok samej Malty. Nie tak, że święty Paweł tam podróżował i chodził i głosił, tylko że to jedno świadectwo tego, co on zrobił właśnie przy tych najbliższych współpracownikach, rozniosło się, czyli to słowo było naprawdę blisko tych ludzi. Właśnie dojrzałość też świętego Pawła.
Ale ja myślę właśnie, że żeby wołać do Boga Ojca, pod opiekę się Jemu poddać, to nie można też negować sytuacji. To znaczy rzeczywiście boję się, czuję się zagrożona, czuję ciemność wokół siebie i tak dalej, i tak dalej. To nie można powiedzieć, oj, to chrześcijanie, to nie narzekaj, nie jest źle i tak dalej. Więc żeby o cokolwiek prosić, trzeba stanąć w prawdzie, tak zdiagnozować tę sytuację. No i nasz się czas powoli kończy. Jak zwykle przypominamy, że te kuszenia nie są przypadkowe, że to są sprawy dotyczące życia człowieka i tych mielizn, które definiuje 7 grzechów głównych, powiedzmy sobie szczerze, ale też jest taka subtelność, że jak podkreślają egzegeci, diabeł kusi Jezusa, czy wykorzysta swoją boską moc, czy będzie się trzymał tej cielesności, tego wcielenia. No i antidotum oczywiście na te kuszenia dla nas i drogi Wielkiego Postu, to już Państwo doskonale znają, modlitwa, post, jałmużna. Ja myślę, że cały post będzie do wykorzystania i do zastanawiania się, jak to się będzie działo. A my już pięknie Państwu dziękujemy. Ksiądz Jan Kociubiński i Joanna Kuczborska. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Katolik w świecie. Instrukcja obsługi.